Witajcie, dzisiaj mam, gramy w nową grę. O, dwadzieścia jeden, dawaj. O i patrzcie, i po prostu to znalazłam tą grę w, z, z, magazynie gier nieużywanych, coś takiego, nie wiem, w jakichś aplikacjach. I w tej grze musimy po prostu malować. I dzisiaj zrobię takie, taki bardzo ładny obraz. Ciach, tak, o. Ciach, dobra. Teraz potrzebujemy białego. Ciach, ciach. Yy, dobra. Ciach, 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 ciach. Proszę. Mam nadzieję, że komuś się to spodoba, bo na razie mam miejsce. Nie, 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 to nie będzie gówno jebane, tylko noc pur. Porple, porple, tak to nazwę, noc porple. No i poczekam, aż ktoś to nazwie. Jakoś, nie wiem. O, co? Okej, ktoś oddycha? <laughs> To jest dziwne. Okej, ile tych... Ej, patrzcie na to. Czekajcie. Serio wymiotuje. No co za... Która to... Kto wymiotuje mi na obraz? Widzicie, wymiotują mi. No wymiotują, no. O! sto dwadzieścia cztery kupujesz, masz to kobieto, masz. I dzisiaj, jak sami widzicie, będziemy malować. Ciach. Tylko ciach, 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 ciach. Piękny dom teraz zrobimy, który na pewno zawsze każdy chciał mieć, a tym pięknym domem jest willa, na którą mogą sobie na razie pozwolić tylko najbogatsi. X D. No ja też będę mógł sobie pozwolić. Oj, ciach, ciach, ciach i ciach. Ciach i ciach, drzwi też do domu damy. I proszę, obraz skończony. No sport nie. Mm. Oj, proszę, willa. Ciekawe, kto kupi taki dom. Ciekawe, kto kupi sobie willę. No, zobaczmy, idzie do mnie.
Okej. Okay. Przychodzi sobie jakiś senior, wymiotuje. No, no, no patrzcie, wymiotuje mi na obraz, a to... No następny. No, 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 no co wymiotujecie mi na obraz? To ja się tak długo staram go namalować, a wy se wymiotujecie na niego. No następny, nie, nie ludzie, proszę was, nie. Obrazy, ob... Oj. No to... Okej, nie pytam. Mm, dobra, ten taki szybko. O, za dwadzieścia dwa złote. To okej, no. Mm, mam nadzieję w ogóle, że odcinek wam się spodoba. Ach, dobra, co zrobimy? Coś takiego. I to będzie sprzedane za trzydzieści funtów najmniej. Nie? I proszę, to piękne drzewo. To pomalować trzeba. Mhm, patrzcie, no. I proszę, piękne, piękne drzewo. Mi się podoba. Czekajcie. Dobra, o Jezus, jak to... Nie pytam dlaczego. Dobra, po prostu to będzie last coś. Chwila, tak. Okej, dobra. No i to już będzie nasz ostatni, chociaż ej, to dopiero cztery minuty trwa, kurde, dość mało. I dzisiaj do... będziemy musieli odkładać, co? No co wymiotujesz? Kobieto, to ludzie się tak długo starają namalować obraz, żebyś ty wymiotowała nas. O, i... No tak, okej, okej, no. Mówiłem coś o trzydziestu, no cóż, no. Teraz namalujemy coś, na, z czym na pewno mieliście do czynienia i co na pewno jedliście, czyli pomarańczkę, mandarynkę, jakieś inne coś. Czekajcie. O. Oj, no cóż, no, nieważne, dobra. Pięknie, dobra.
I proszę, też czekam, aż ktoś kupi ten obraz. Tak, też czekam, aż ktoś kupi ten obraz. Hmm. Dobra. O, i w końcu ktoś, kto nie wymiotuje mi na obraz. No dziękuję bardzo, no. A to to kupuję. Nie, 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 dobra, ciach. Ciach. Ciach, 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 ciach. Teraz to sobie pomalujemy. Ciach, dobra. Ciach, o, pyk. Dobra, teraz tak. No. I proszę, to jest dziesięć dolarów. Właśnie nam... Czemu, czemu ja właśnie... Czemu maluję dziesięć dolarów? No, proszę, piękne dziesięć dolarów. I za trzy, dwa, jeden. Pierwsza osoba, patrzcie, jak biegnie, patrzcie. No! No nie, nie, no nie mówcie, że... O kurde, za dwadzieścia jeden centów dziesięć dolarów, okej, no. Patrz to. Popatrzcie, teraz narysujemy bardzo piękny obraz, który przedstawia chło-, y, człowieka z bardzo zdrową nogą. Czekajcie. Ten obraz przedstawia y, chłopczyka w tej stronie z bardzo zdrową nogą, która po prostu nie umie malować. Okej, po prostu nie umie malować takich wielgachów. Nie wiem. Skończyły mi się pomysły w głowie. Dobra. Po prostu. Dobra, namalujmy coś pięknego. Ciach. Bardzo realistyczną tęczę zrobimy, tak, bardzo realistyczna, ciach, to jest tak. Ciach i proszę.
Ciach. No i ten obraz już wyglądać zaczął. Ciach. Ciach. I proszę, i piękna tęcza, no mi się podoba aktualnie. dziesięć dolarów, nie, to nie jest dziesięć dolarów, tylko to jest tęcza, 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 tęcza. No i proszę. To sobie poczekamy na pierwszą osobę. Mieszkamy już chyba gdzieś w jak... <laughs> Mieszkamy w jakimś apartamentowcu już, to będzie. Wow! No piękna reakcja. Wow! A ten... Uuu! Macie! Dobra, teraz, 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 to narysujemy coś pięknego po prostu, nie? Coś bardzo drogiego. No i proszę. To jest to. Jakby co. Czy to nie jest. No i proszę, ropa naftowa. Ciekawe, kto kupi ropę naftową. No! No nie, no ta kobieta wymiotuje. No po prostu poduszka powietrzna z niej się stała. Pompuje się jak poduszka powietrzna X D D D D D tym swoim powietrzem. No, drożej trzeba, drożej. Nie, to stanie. Coś to, to dobra. Eee. Dziwne ci ludzie mają język, ale okej, no. Ona to... No po prostu ludzie poduszki powietrzne. Hu, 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 co on mi święty Mikołaj. Okej. No. Dzisiaj był trochę krótszy odcinek, no bo nie mam już pomysłów no, do malowania, ale mam nadzieję, że film wam się podobał. I to już by było na tyle. Pa, pa.